Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pani AGD. Dzisiaj chciałabym Wam przedstawić wyciskarkę wolnoobrotową marki Kuvings Revo830. Firma Kuvings istnieje na rynku od blisko 40 lat, a na polskim od 10, wciąż tak naprawdę ulepszając swoje wyciskarki. Nazwa nowego produktu wskazuje jednak, że nie jest to ulepszenie, a rewolucja. Czy tak rzeczywiście jest? Dowiecie się z dzisiejszego odcinka. Zapraszam do oglądania. Jeżeli kiedykolwiek oglądaliście materiały dotyczące wyciskarek wolnoobrotowych, to zapewne będziecie to wiedzieć, ale jeżeli nie, to chętnie przypomnę, że taka wyciskarka wolnoobrotowa w przeciwieństwie do sokowirówki, ona nie ściera owoców czy warzyw, tylko ona je zgniata, ona je miażdży, dzięki czemu ten sok ma zupełnie inną konsystencję aniżeli z sokowirówki. On jest gęsty, on jest mniej klarowny, zawiera bardzo dużo błonnika. Sok robiony przez wyciskarkę wolnoobrotową wytwarza się też wolniej, dzięki czemu ten sok jest mniej napowietrzony i dłużej zachowuje witaminy i właściwości odżywcze. Sok uzyskany z wyciskarki wolnoobrotowej możemy też z powodzeniem przechowywać do 72 godzin, a warunek jest tylko taki, żeby był szczelnie zamknięty i żeby przechowywać go w lodówce. No i to powolne wyciskanie ma jeszcze jedną ogromną zaletę, że my możemy sobie przygotować sok z roślin liściastych, z ziół, możemy sobie zrobić mleko roślinne, musy, przeciery, także to jest naprawdę genialny sprzęt. Ja od ponad 2 lat korzystam z Evo 820 Plus i jestem z tej wyciskarki bardzo zadowolona, ale kiedy na rynku pojawiło się Revo830, to wiedziałam, że muszę przetestować ten model i muszę poznać różnice. No i różnice są znaczące, ponieważ Revo830 to tak naprawdę hybryda dwóch wyciskarek, pionowej i poziomej. Pionowej, czyli takiej, która sobie zdecydowanie lepiej radzi z takimi twardymi warzywami i owocami, i poziomej, która lepiej sobie radzi z zieleniną, z selerem naciowym. Revo830 ma właśnie cechy tych dwóch wyciskarek, pionowej i poziomej, dzięki dwóm wlotom i dzięki specjalnemu ostrzu na ślimaku, tak zwanemu Smart Cut. A teraz szczegółowo. Tutaj właśnie u góry mamy duży wlot, podobnie jak w Evo 820, tylko tutaj ten wlot jest szerszy. Średnica to 88 mm, a nie 82 mm jak było w Evo. No i mamy ten dodatkowy wlot, który dedykowany jest do warzyw włóknistych, czyli do selera naciowego, do jarmużu, ale też do takich twardych, włóknistych warzyw, jak burak, jak marchewka. A teraz zobaczcie na różnicę w ślimakach. Tutaj właśnie w Revo830 mamy ten Smart Cut, który odpowiada za cięcie warzyw włóknistych. I to się odbywa bez naszej ingerencji, dzięki czemu taka wyciskarka pracuje płynnie, a jak wiadomo, równe tempo sprzyja temu, że wyciskarka się nie zapycha. No to chyba czas na przetestowanie. No to robimy sok z marchewki, jabłek i selera.
A teraz wrzucam seler naciowy i zobaczcie, jak Revo go tnie. Nieźle, co? Nic nam się tutaj nie zapycha, wyciskarka pracuje płynnie. I jeszcze dorzucamy jabłuszko. I soczek nam się już pięknie wymiesza. Wasze zdrówko. Natomiast jeżeli chcemy zrobić sobie sok z selera naciowego w wyciskarce starszej generacji, to musimy go pokroić samodzielnie, bo w przeciwnym razie ślimak może się zapchać, natomiast Revo zrobi to za nas. Według informacji od producenta zmiany w budowie ślimaka, jak i sita pozwalają uzyskać 10% więcej soku niż wyciskarki poprzedniej generacji. Co jest też bardzo ciekawe, że Revo 830 to jest jedyne urządzenie na rynku, które posiada silnik tzw. klasy gastronomicznej, dzięki czemu bezproblemowo wyciśnie sok z nawet najtwardszych warzyw i owoców. Ten silnik jest też cichszy niż silniki w poprzednich modelach i pozwala na pracę bez przerwy do 40 minut. Zróbmy taką krótką próbę dźwięku silnika. I Revo 830.
Brzmią trochę inaczej, prawda? W nowej wyciskarce Revo w porównaniu do starszego modelu Evo spadła ilość obrotów na minutę z 50 na 40 i tak jak mówiłam, wydłużył się czas pracy bez przerwy z 30 do 40 minut. Kolejna różnica jest taka, że Revo 830 jest też jedyną wyciskarką na rynku wykonaną z biodegradowalnego tworzywa najwyższej jakości Ecozen, który nie zawiera ani BPA, ani bisfenolu F, czyli jest zdrowszy dla użytkownika, jest też niezwykle trwały i odporny na przebarwienia. Revo 830 można kupić w czterech różnych kolorach i na całe urządzenie, czyli na silnik i części, udzielana jest aż 10-letnia gwarancja. W opakowaniu oprócz urządzenia mamy dwa pojemniki, jeden na wytłoczyny, drugi na sok, taki dopychacz, szczoteczkę do czyszczenia, specjalny koszyczek do czyszczenia sitek. Po zrobieniu soku wystarczy wyciągnąć sitko pod bieżącą wodę, nakładamy koszyczek, kilka energicznych ruchów i sitko jest czyste. Mamy książeczkę z przepisami, także pomysłów na to, co można zrobić, nigdy Wam nie zabraknie. I co jest też super, że Kuvings Polska przy zakupie Revo 830 dodaje dodatkowo dwa sita, dzięki czemu oprócz soków będziecie sobie mogli zrobić smoothie oraz sorbety. No i jak sądzicie, czy Revo 830 to nie jest rewolucja? Ja myślę, że tak i że to będzie bestseller. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia za tydzień.